Szanowni, nazywam się Jerzy Kruk, a wy oglądacie 4Senses TV. To jest kanał, w którym degustujemy. Szanowni, tak jak zapowiadałem, w tym odcinku zajmę się dwiema butelkami, które przez jednego sommeliera, czyli Tomka Koleckiego, który doradza Biedronce, zostały przez niego zarekomendowane, zaś przez Wojtka Bońkowskiego z Winicjatywy jedno poparte, pochwalone, drugie skrytykowane na miazgę. Więc dzisiaj będę tym kolejnym oceniającym oceniających. Ale zanim to się wydarzy, powiem, jak to powinno wyglądać znacznie lepiej. Chciałem Was zaangażować w przyszłości, że kupujecie butelki. Umawiamy się na konkretny termin, o którym Was informuję. Wy otwieracie wina, ja otwieram wina, wkładamy nosy i sprawdzamy, cóż tam jest, jakie to jest wino. Mówimy sobie o nim. Wy czatujecie, komentujecie, ja gadam i odpowiadam równocześnie, więc to byłoby coś naprawdę jedynego w swoim rodzaju, niezależnie gdzie mieszkacie, gdzie jesteście na terenie Polski. Pewnie połączyć będzie się można się będzie absolutnie z tą transmisją, gdziekolwiek będziecie na świecie. Co prawda butelki, które będziemy degustować, no będą na rynku polskim. Łatwo dostępne, bo dokonamy to w ten sposób, że to nieraz będą sieci marketowe, nieraz będę Was odsyłał do konkretnych sklepów winiarskich, internetowych, gdzie jakąś butelkę będzie można zakupić. Więc jeżeli jesteście gotowi, jeżeli chcecie naprawdę zdobywać wiedzę w sposób niezwykle aktywny, najlepszy jaki można by było zdobywać. Mało tego, możecie z tego zrealizować ciekawe spotkanie towarzyskie, czyli powiedzieć swoim znajomym, słuchajcie, wbijajcie do nas do domu, otwieramy butelkę i słuchajcie, będzie u mnie reprezentant Polski na Mistrzostwach Świata sommelierów, więc będziemy mieli małe szkolenie sommelierskie. Podejrzewam, że to może waszych znajomych zaangażować do pojawienia się u was i może im się takie spotkanie naprawdę podobać i może stanowić o jego wyjątkowości. Zapewniam was, że spotkania ze mną nie są najtańsze. Jak tam przewertujecie moją stronę, to najtańszy nie jestem, a to uważam, że jest takie podejście misyjne. Zorganizuję dla Was, nie tylko ja będę gadał, nieraz zorganizuję innych kolegów, sommelierów, Adama Pawłowskiego, Tomka Koleckiego, Andrzeja Strzelczyka. Wszyscy bez problemu, jestem 100% pewny, że się zgodzą. Zaangażuję nieraz różnych szefów kuchni i będzie to wspólna degustacja jakichś win wraz z Wami, online. Coś niezwykłego, coś, czego w Polsce jeszcze nie było, a nie sądzę, że zbyt wiele osób to robi na świecie. Więc po pierwsze, muszę wiedzieć, kto z Was ma ochotę w tym uczestniczyć. Kto z Was jest gotowy do tego, żeby wydać maksymalnie 50 zł na butelkę i spotykamy się raz na dwa, raz na miesiąc na tego rodzaju degustację. Muszę wiedzieć, kto jest chętny. Muszę zgromadzić to odpowiednie grono I zaczynamy. Zaczynamy. W zasadzie technicznie jestem przygotowany, muszę to tylko odrobinę poćwiczyć, więc chwilę czasu rzeczywiście potrzebuję, ale narzędzia absolutnie ku temu, żeby zrealizować tego rodzaju przedsięwzięcie, mam. Więc potrzebuję 1000 osób, które muszą się zarejestrować u mnie na stronie. Wpis pod tym filmem będzie. W każdym z kolejnych filmów będę o tym przypominał, więc jeżeli macie ochotę uczestniczyć w degustacjach online wraz ze mną, to wbijcie się na moją stronę wraz z tym filmem. Na dole będzie formularz zgłoszeniowy. Jeżeli zgromadzi się tam 1000 osób, będę Was na bieżąco informował, ile osób tam jest, mniej więcej w perspektywie tam paru dni, ile osób mamy, po to, żebyście angażowali swoich znajomych, po to, żeby było tam 1000 osób. Jak będzie 1000 osób, to ja będę w to absolutnie wierzył, że z tych 1000 osób 300, może 400 rzeczywiście będzie uczestniczyć w tej degustacji wspólnej wraz ze mną i z innymi osobami. To będzie początek ciekawej, nowej drogi, nowej formuły, która może być niezwykle interesująca. Pomyślcie, mogę dla Was organizować wina w dobrych cenach. To będzie ala Groupon winiarski, no. Wiele korzyści może z tego absolutnie płynąć. Dobra, mam nadzieję, że Was zaangażowałem, mam nadzieję, że Was zachęciłem. Wpisujcie się, żebym wiedział, że naprawdę tu jesteście. Udowodniliście mi to w poprzednim filmie. Sporo osób zgłosiło się po prezent. Fajnie, bardzo dziękuję. Miałem możliwość bezpośredniego kontaktu z paroma osobami. Bardzo mi się to podobało. Z tego co wiem, prezencik też się podobał. Więc tak trzymamy. To grono, które się zapisze na te newslettery, dodam jeszcze, że będzie dla mnie najważniejszym gronem, do którego na dobrą sprawę komunikuję. Jest 3000 osób subskrybujących kanał ponad YouTube. Jest ponad 2,5 tysiąca osób, które są fanami strony na Facebooku. Te osoby, które się wpiszą na degustację, będą najważniejszymi. Wam będę przesyłał coś nieraz bardzo indywidualnego, więc serdecznie Was wszystkich zapraszam. Te liczby 3000, 2,5 pozwalają mi wierzyć, że sporo osób z tych właśnie miejsc komunikacji właśnie przerzuci się i da mi znać, że też ma ochotę uczestniczyć w tych przedsięwzięciach, więc zapraszam. Dobra, a teraz czas przejść do butelek, więc otwieramy. Zaczniemy od tej paskudy. Przepraszam, otwieram nie do końca sommeliersko, czyli tak na szybko, nie do końca profesjonalnie. Pamiętajcie, jeżeli folia, to co tu było, jest obcięta tu powyżej, na tym pierwszym rancie, to oznacza, że w danej restauracji, która Wam serwuje wino, sommeliera nie było. W naszym kodeksie jest zawsze poniżej. Nie do końca jest takie ściąganie w całości tej folii.
Dobra. Otwieramy pierwszą flaszkę. Trochę przepłuczę kieliszek. Ależ mam ochotę włożyć nos i już od razu powiedzieć wam, co się tam dzieje. Ale nie, powstrzymam się. Zapachy trochę mnie dochodzą. Okej. Dobra, drugie wino. Co to będzie, co to będzie? Montepulciano d'Abruzzo. Wino się nazywa Alteno, rocznik 2014. Drugie wino Monte Carbonero, Tempranillo i Syrah. Takie szczepy. Okej. Dobra, wina pootwierane. To jest moja spluwaczka. Na szczęście moja żona nie ogląda co specjalnie, tylko niektóre filmy, więc nie będzie wiedzieć, że właśnie używam jej świecznika do wypluwania wina. Nie mówcie jej, tak wygląda to w oryginale. Tu świeczuszka, ładne, ładne. No ja będę teraz sobie... Dobra, tylko cisza, nikomu. Dobra. 12 zł, 12 zł. Które lepsze, które gorsze? <laughs> Kurczę. No dobra, ja już wiem, no. Znaczy nie wiem, które lepsze, które gorsze, ale w zasadzie najważniejsze było to wino, tak? Skrytykowane, bo... Powiedzieć wam? Jeszcze chwila. O, ja cię kręcę. Coś kamera na chwilę przerwała. Niestety ma automat, który nie wiem jak wyłączyć, że po paru minutach nagrywania on się nieraz sam wyłącza. Drugie wino.
Myślałem, że się znowu wyłączyło. Słuchajcie, jest problem. Znaczy, mam dość poważny problem, no. Bo ja nie wiem, jak to ująć. Dajcie mi chwilę, żeby wam... Muszę to przemyśleć, dobra? Moment. Szanowni, wracam. A to była chwila rzeczywiście konsternacji. Czy prawda jest taka, że oba wina są ok? Absolutnie, oba wina są ok. I powiem tak, sommelierzy się w takim wypadku podpisują pod tymi winami. Wojtek się nie podpisuje pod jednym. Znaczy zastanawiałem się jakby nad tego rodzaju formułą, że Wojtek pojechał temu winu, z tego wyłącznie powodu, że w zasadzie większości osób i tak to wino się nie będzie podobać. A więc w zasadzie skrytykowanie wina, które się ogólnie mówiąc nie podoba większości konsumentów, bo jest po prostu, jest kategoria, wino może być dobre, ale może być niekonsumenckie, a w związku z tym dla większości podniebień, większości osób, które kupują wina, może być po prostu winem niespecjalnie dobrym. I to jest taki, bym powiedział, łatwe wino do bicia, można było tak nazwać. Więc teoretycznie to wino może jest łatwe do bicia, bo tu brakuje może jakiejś cielistości. To nie jest, to jest Montepulciano d'Abruzzo. Patrząc na etykietę, spodziewałem się czegoś troszeczkę innego, coś mocniejszego, coś bardziej cielistego. To wino jest po prostu rzadsze, ale żeby tu mówić o jakiejś niepoprawności, jest bardzo fajny, świeży owoc, czysty, lekki, wszystko jest w partnerstwie, czyli zbalansowany. Ten subtelny, delikatny owoc równocześnie odpowiada tej strukturze, która jest w ustach. Nie do końca typowa dla Montepulciano. W ciemno? Naprawdę to nie sposób było powiedzieć, że to jest Montepulciano. Ale w tych kategoriach nie oceniamy. Ja zakładam, że teraz nie widzę w ogóle etykiety i czy to wino jest poprawne? Jest poprawne. W ustach to wino ma świeżość, czy ma kwasowość octową już w tych kategoriach? Oczywiście, że my fani wina, tak na dobrą sprawę, łącznie z Wojtkiem, jesteśmy tak zwanymi acid lovers, czyli miłośnikami kwasowości, tak na dobrą sprawę. No ale ta kwasowość jest tu fajna, jest tu absolutnie właściwa. Tanin jest tu mało w porównaniu do tego, bo to jest taki, nie chcę powiedzieć, że taniczny potwór, no ale w porównaniu do tego Montepulciano to jest. Ja na dobrą sprawę, jakbym się miał zastanawiać, które wino jest bardziej konsumenckie, to wbrew pozorom absolutnie myślę, że to o tej lekkiej butowie, mimo że ta kwasowość jest tu wyczuwalna, ale ona jest przyjemna. Ona jest naprawdę przyjemna. Jest to kwasowość świeżego, świeżego, nie przejrzałego, nie bardzo dojrzałego, tylko świeżego owocu, więc naprawdę Tu oczywiście wszystkiego jest więcej, po prostu jest więcej słońca, więcej owocowości, ciemniejszego owocu. No i więcej tanin. Te taniny są absolutnie wyczuwalne. Bardzo fajne, bardzo poprawne wino. Oczywiście, gdybyśmy mieli oceniać, to oceniam wyżej, to oceniam niżej. Ale to nie jest złe wino. To nie jest wino, to nie jest złe wino. To jest naprawdę w porządku wino. Za 12 zł. Wow. Szanowni, co będzie w następnym odcinku? W następnym coś fantastycznego. Będzie naprawdę piękny odcinek na temat tego, jak się zachowywać przy stole. A konkretnie odnośnie jednego błędu, który na pewno popełniasz. Mówię to, że na pewno to popełniasz, ten błąd, z tego względu, że popełnia go 99,9% osób. Więc jeżeli chcesz wiedzieć, jak nie popełniać kluczowego błędu w trakcie spotkań biznesowych, zwykłych sytuacji, jeżeli chcesz jako obsługa kelnerska wiedzieć, jaki błąd popełniają wszyscy kelnerzy, prawie 99,9, to koniecznie oglądaj następny odcinek 4Senses TV. Wystąpi Adam Jarczyński, ekspert jeśli chodzi o savoir-vivre i równocześnie ekspert jeśli chodzi o sprawę protokołu dyplomatycznego. Do zobaczenia. Subujcie.